Ja się witam z Wami w niedzielę i na śniadanko tosty z serem, jak widać, healthy. Więc sobie będę teraz jadła. Później mamy w planach z Tomkiem pójść sobie na dłuższy spacer. Ja sobie kładę na łóżko, bo zaraz położę tu laptopa i będę coś oglądać. Ja jadłam zapiekanki, natomiast Tomek dzisiaj preferuje kawę i bułeczkę z makiem, którą wczoraj przywieźliśmy od mojej mamy, którą piekła praktycznie chwilę przed zabraniem jej do Lublina, także niami. Ja się z Wami witam jeszcze w piżamie, więc może nie będę się do końca pokazywać. W każdym razie wczoraj wróciliśmy bardzo późno, jakoś koło drugiej byliśmy w domu, więc dzisiaj pospaliśmy. Jest godzina teraz, zaraz wam powiem, 12, po 12, więc będziemy się niedługo zbierać. Planujemy sobie dłuższy taki spacerek do centrum Lublina. Wiecie, krakowskie przedmieście, deptak, plac po farze i te sprawy. I później pewnie pójdziemy na jakiś obiad na mieście. Jutro Tomek leci do Włoch, więc go nie będzie 4 dni. Zostaję w mieszkaniu sama. Także po prostu dzisiaj wykorzystujemy czas, który mamy jeszcze wspólnie. I od jutra Tomek bawi się z kolegami. Nie, baby?
Tak, 4 dni się będę bawił.
4 dni się będzie bawił, bardzo się cieszę z tego powodu, ja już niekoniecznie. <laughs> Ale wiadomo, od czasu do czasu trzeba samemu. Ja czekam oczywiście na wakacje, które spędzimy wspólnie. Jeszcze nie wiemy w sumie gdzie, co i jak. Wiemy, że to będzie na około tydzień, jakoś październik, może listopad, nie, no październik, pewnie październik. Jeszcze w sumie ofert tak nie przeglądałam, ale myślę, że niedługo zacznę przeglądać. Być może wtedy, kiedy Tomek będzie na wyjeździe, to ja będę miała więcej czasu wieczorem. Wtedy myślę, przysiądę i zobaczę. Nie wiem, czy będziemy lecieli na własną rękę, czy będziemy lecieli <laughs> z biurem podróży, przepraszam. Wszystko jest zależne od tego, w jakiej to będzie kwocie i jakie to będą koszty. Na pewno będziemy Was informować i myślę, że na pewno jeżeli pojedziemy na takie wakacje, to też jakiś vlog się z tego wyjazdu pojawi, ale to mówię, to dopiero będzie w październiku, więc nie tak szybko. Pogodę mamy cudowną, już Wam pokazuję. Dzisiaj po prostu jest tak cieplutko i fajnie. No są jakieś tam zachmurzenia, ale taki cieplutki wiaterek jest dzisiaj obecny, że aż normalnie szkoda byłoby nie wyjść gdzieś na spacer czy na rower. Ja z roweru na razie muszę niestety zrezygnować, więc zostaje spacer, ale taki dłuższy spacerek też myślę, że zrekompensuje moją aktywność, że tak powiem, fizyczną w dzisiejszym dniu. No i poza tym mamy niedzielę, więc dzień wolny od pracy. Także trzeba zbierać siły na przyszły tydzień.
Jesteś takim niedobragiem.
Będę tu będę?
Będziesz. Ja?
No.
Nie, nie. Tam się tankuj. Gaz po złoty 90.
Brutto. Ale na fakturkę trochę fajnie będzie.
Tomek tankuje. Ale żeby nie było, ja też czasami tankuję. Nie? Do pełna tankujemy.
Dobry.
Specjalnie Wam nagrałam ten urywek, gdzie Tomek wychodzi z auta, żeby zapłacić za paliwo i to się nie stało bez przyczyny, dlatego że niestety, ale nasza szyba ota od strony kierowcy się <laughs> nie otwiera. Słuchajcie, zostawiliśmy u mechanika ostatnio i zabrał nam, nie wiem, czy to widać, tą wajchę. Tutaj powinna być, trochę obraz rozmyty, ale chodzi mi o to do kręcenia, wiecie. I miał nam to oddać, miał zadzwonić i niestety nie zadzwonił, przez co w ogóle nie możemy otworzyć strony kierowcy, właśnie jeżeli chodzi o szybę. I jeżeli chodzi o płacenie, to właśnie tak to wygląda, że Tomek albo ja, w zależności od tego, kto kieruje, musi wychodzić z auta i płacić, nie?
Mhm, dokładnie.
Daj. I zapłaciliśmy za gaz, od razu wam powiem, bo już jak z nami tankujecie. W Lublinie na Auchanie, Oszoł, tutaj na Felicity, litr gazu kosztuje złoty 90 brutto, my zapłaciliśmy 68, 68,65 za całość, więc przynajmniej już mamy teraz na maksa zatankowane i benzynę, i gaz, bo wiecie, bo benzynę mieliśmy już zatankowaną wcześniej na maksa i nam benzyna tak na długo starcza ogólnie.
Złoty 90 brutto.
Właśnie opowiadałam widzom kwestię naszej szyby od strony kierowcy, że się nie otwiera.
Mhm.
Więc dobra, jest tu fakturka, ja to wsadzę sobie do portfela. Bo oczywiście wszystko jest na fakturę. Zaraz to złożę ładnie, bo pogięte jest na maksa. Dobra, to z wami się zaraz skontaktuję.
I za tobą?
Nie, ja powiem, co dzisiaj mam na sobie. Więc tak, dzisiaj mam na sobie sukienkę z House'a, kupioną na wyprzedaży za 30 zł. Wow. Więc całe 30 zł kosztowała ta sukienka. Bardzo fajnie wygląda moim zdaniem, bo ma wycięcie na kopułę. Więc fajnie to, myślę, eksponuje i mi się ogólnie podobają takie sukienki z takimi wycięciami na ramionach. Do tego plecak z Withena, który już mogliście zobaczyć niejednokrotnie na vlogu. To w sumie było kupione w jakimś sklepie takim no name. Wszystko po 3 zł, coś takiego. To właśnie taki misiek.
I tak, dalej lecimy. Na ręce mam Mi Banda trójkę, na szyi łańcuszek, który dostałam od Tomka na imieniny, chyba z 2 lata temu. Ja się tak patrzę do góry, bo patrzę, czy Tomek potwierdza, czy nie, ale chyba tak.
Tak.
Tutaj mam pasek z ciucha, nie wiem ile, dosłownie za złotówki kupiony. I na stopach mam buty z CCC in Blue. Bardzo Wam polecam ten model, są mega wygodne. Jeżeli ktoś z Was chodzi dużo pieszo, tak jak ja, to naprawdę bardzo dobrze się sprawdzają i nie ma się odcisków. Więc ogólnie tak się prezentuje mój dzisiejszy outfit. Na twarzy mam pomalowane jedynie rzęsy i do tego paznokcie, ale to paznokcie już też mogliście zobaczyć we wcześniejszym vlogu. I tak się prezentuje całość. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy nie. Mi się wydaje, że ogólnie może być, nie, Tomek?
Bardzo ładnie.
No, także tak wyglądam dzisiaj. <laughs> Dziękuję. Tak to, że my sobie spacerujemy, właśnie rozmawialiśmy na temat Tomka jutrzejszego wyjazdu do Włoch.
Mhm. To już jutro.
I się śmieje, że już się nie może doczekać. <laughs> Tak, Tomek?
Tak.
Powiedz może, do jakiego miasta jedziecie?
Pescara. Przez C.
Może ktoś z Was już był w tym mieście, to dajcie znać, co polecacie. Może tutaj jakieś miejsce do zobaczenia, chociaż Tomek jedzie z kumplami, to raczej nie wiem, czy się nastawiają na zwiedzanie.
Nie, raczej będziemy chodzili 4 dni pijani.
<laughs>
Więc.
No, także wiecie, taki detoks kumplowo-alkoholowy. Znaczy nie detoks, tylko w sumie toks.
Toks.
A my sobie właśnie spacerujemy po Lublinie. Zostawiliśmy auto na parkingu, żeby po prostu sobie, wiecie, połazić. Jest super pogoda, naprawdę. Z tego, co patrzyłam prognozy, to tylko dzisiaj ma być już tak ładnie, a w przyszłym tygodniu już ma się psuć w ogóle, wiesz, Tomek?
To dobrze. To nie będzie szkoda, że robota stoi.
No. No, bo Tomek wyjeżdża na 4 dni, w czwartek wracasz wieczorem.
Tak.
A ja zostaję w domu i tak myślę, że zrobię kilka nadprogramowych rzeczy. Myślę, że ogarnę też, popatrzę sobie te wyjazdy, wyjazd, który my mamy jechać, co nie?
Tak, popatrzmy.
No zobaczymy, jak coś będzie ciekawego, to na pewno będziemy już się pomału rozglądać, bo trzeba bukować bilety, bo jak wiecie, czasami jest tak, że jak się kupuje wcześniej, to jest dużo taniej. My w tamtym roku
A czy numer raczej kupimy z tego, z biura podróży chyba, tak?
No tak, to chodzi mi, że taniej czasami jest, nie?
A, tak, to trzeba już patrzeć po prostu, no.
Bo na przykład powiem wam szczerze, że w tamtym roku lecieliśmy na Rodos na 8 dni, tak? To było 8 dni.
Tak.
I to był pierwszy 9 października i płaciliśmy za dwie osoby, już ze wszystkim, z przelotami, z hotelem, śniadania, obiad, kolację, 2800 zł, więc myślę, że to jest naprawdę dobra cena.
Tak, i wydaliśmy chyba za 400 jeszcze na paliwo, na skuter i jakieś tam, nie wiem, pierdoły, nie? Co kupowaliśmy.
No więc w sumie wyszło nam jakoś poniżej 3,5 tysiąca, tak mniej więcej. Nie?
Bo tam, wiadomo, wynajmowaliśmy tam skutery, jeżeli ktoś śledzi mój kanał, to też mógł sobie obejrzeć, albo może obejrzeć właśnie naszą taką pamiątkę z Rodos, bo chyba dwa filmiki wrzuciłam. Jeden taki typowo vlogowy, a drugi dotyczący samych przebitek z wyjazdu, z takimi różnymi miejscami, które odwiedzaliśmy. Więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was serdecznie, możecie sobie obejrzeć ten filmik. Ja czasami do nich wracam, bo lubię popatrzeć sobie, jak się kąpaliśmy w tej wodzie przejrzystej, nie?
Tak, fajnie było.
Także Rodos Wam na pewno możemy polecić. Jest to mała wysepka, naprawdę w 2-3 dni można ją objechać skuterem, my tak właśnie zrobiliśmy. I
A czy można ją objechać chyba w 3 godziny, czy tam nie, w 3, nie.
nie, bez przesady, 200 kilometrów ma.
Ale w jeden dzień spokojnie można objechać.
Słuchajcie, ona ma około 200, coś chyba 200 kilometrów, jeżeli liczymy, tak wiecie, po obwodzie.
Tak, po obwodzie.
My sobie to rozdzieliliśmy na 3 dni, bo my, wiecie, zatrzymywaliśmy się w poszczególnych miejscach, kąpaliśmy się na poszczególnych plażach i tak dalej, więc my tego nie chcieliśmy skompensować w jeden dzień, ale jedno, co wam mogę powiedzieć, to nie opłaca się tam jechać na więcej niż tydzień, dlatego że my już 8 dnia to tak stwierdziliśmy, że idealnie wszyscy jesteśmy nasyceni tą wyspą, nie?
Tak, już nic nowego tam nie było.
Nic nowego tam nie było i w sumie już nie chcieliśmy by być tak jakby na siłę tam, wiecie, przedłużać tego wyjazdu, bo wszystko zobaczyliśmy i odpoczęliśmy, i zwiedziliśmy, i doświadczyliśmy, i się wyleżeliśmy chyba na co najmniej połowie plażach tam, nie? Ej, ja chyba za często mówię nie.
Nie.
<laughs> No, mamy super pogodę, to już wam mówiłam. I teraz akurat zbliżamy się na tarasy zamkowe, ale my idziemy w kierunku tamtym, czyli na deptak, bo no dzisiaj jest i tak niedziela niehandlowa, więc
Tak, może na jakiś lody pójdziemy, a potem obiad jeszcze. Zobaczymy.
albo na kawę, nie?
Albo na kawę.
Jeszcze zobaczymy, nie mamy takich, wiecie, planów, nie wiemy jeszcze gdzie, co i jak, ale po prostu chcemy spędzić razem dzień. A przy okazji, że ja się zadeklarowałam, że w ten weekend nagrywam vloga, to po prostu taki urywek z naszego dnia dzisiaj wam pokazuję. Z mężusiem, akurat, nietypowo. <laughs> Akurat dzisiaj się nie pokłóciliśmy jeszcze.
Nie no, jest początek dnia, dopiero co wstaliśmy.
Nie no, już jest 14.
Dajmy szansę jeszcze sobie.
Już jest 14. Więc tak, no bo w sumie tak się śmieję, ale po prostu rzadko Tomka pokazuję we vlogach.
Tak.
Bo jakoś tak wychodzi, że sama nagrywam te vlogi, no ale wiecie. Ogólnie jest, nie rozstaliśmy się, nie zabiłam go i nie siedzi w szafie, więc <laughs> możecie być spokojni o niego. <laughs> Żyje. Przeżycie byłoby.
Chyba, że masz mi rebelki. Oj, dzieci, oj.
Fusi, jak oceniasz?
Dobra jest. Mhm, pycha.
Jadł ktoś z was ślimaka? Fuj, Tomek jadł.
Jadłem, dobra.
Tak?
Jak śledzie, no.
W życiu bym tego nie zjadł, ale sernik jeżynowy. To już brzmi lepiej. Sobie usiedliśmy na chwilę na ławeczce. W ogóle jest bardzo, bardzo dużo ludzi. O, i dzwony biją. Ale jest mega przyjemnie, teraz zaczęło nawet trochę wiać. <gasps> Niedziela. A jutro do pracy, a niektórzy na wakacje.
Mhm.
Tak?
Mhm.
To buziaczek.
Dawaj buziaczka.
Idziemy do Stasia?
No. No, to wygląda
Dobra, my już wróciliśmy, mamy godzinę 17, no prawie 30. A ja bym chciałabym Was serdecznie zaprosić jeszcze raz na mojego Instagrama aliszja91, ponieważ w najbliższym czasie będę planowała filmik pod tytułem Instagram planuje moje życie, w sensie jeden dzień z mojego życia. No i fajnie byłoby, gdyby po prostu kilka osób mi pomogło <laughs> zorganizować taki filmik, bo będziecie po prostu głosować, w co mam się ubrać, co zjeść i tak dalej, i tak dalej. I na moim Instagramie też pojawiają się rzeczy, które aktualnie robię, więc jeżeli ktoś chciałby śledzić mnie na bieżąco, no to serdecznie zapraszam. Jeszcze raz powtarzam, aliszja91. Będzie mi bardzo miło, jeżeli odwiedzicie mnie na Instagramie. My już wróciliśmy i nie chcieliśmy już jeść na mieście. To Tomek tutaj wziął sobie z dynera Erbila kebab w picie. I byliśmy też w Żabce, zaraz wam pokażę, co kupiliśmy. Ja natomiast sobie wzięłam w takim a la bistro awokado na krakowskim przedmieściu taką sałatkę za 10 zł. Ona się troszkę rozwaliła, bo niosłam ją w plecaku, ale ją będę sobie jadła na kolację. I do tego w Żabce wzięłam czekoladę bez dodatku cukru mleczną. Jest bardzo dobra, bardzo Wam polecam. W Żabce po 6 zł teraz na promocji. Do tego dwa serki wiejskie bez laktozy, ale to przypadkowo wzięłam bez laktozy, bo akurat były w promocji po 2 zł. Tutaj widelczyki do mojej sałatki i Tomek wziął również serek wiejski wysokobiałkowy. Nie wiedziałam, że Piątnica ma właśnie takie wysokobiałkowe serki wiejskie, 28 gram białka. Także takie nasze małe zakupy i zaraz będziemy jeść nasze jedzonko.
I w ogóle dzisiaj z Tomkiem zrobiliśmy sobie... Oj, włączaj się, włączaj. No, włączaj się. Zrobiliśmy sobie spacerek ponad 12 km, więc jest ok. Ja zrobiłam sobie jeszcze taki ala deserek i tutaj mamy serek wiejski, jagodę, którą dostałam od mojej cioci, jak byliśmy w domu, to własnoręcznie zbierane przez nią w lesie tego dnia, czyli w sobotę. I tutaj mamy jeszcze amarantusa i tak wygląda taka przekąska, jest bardzo dobre, czyli borówka, jagoda, serek wiejski i amarantus, tyle. Także życzcie mi smacznego i smacznego, jeżeli coś w tym momencie też jecie, to ja Wam życzę też smacznego. Moi kochani, chciałabym się z Wami serdecznie pożegnać w dzisiejszym dniu. Mam nadzieję, że miło spędziliśmy sobie te kilka chwil wspólnie. Bardzo dziękuję za oglądanie i za odwiedziny na moim kanale. Buziaki, dajcie znać, jak Wam minął weekend i co robiliście w ten weekend. Buziaki dla Was. Pozdrawiam, pa pa. Dobranoc, dobranoc, pa pa.